No i dzisiaj niedziela, dzisiaj kilka mocnych spotkań, także mam nadzieję, że będzie to bardzo fantastyczny dzień. Witam oczywiście wszystkich serdecznie na kanale Gruby Kupon. Na wstępie, jak zawsze, gorąca prośba zostawienia kciuka w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. Dla Ciebie jest to chwila i jeden moment, który niesamowicie pomaga rozwijać cały projekt. Jeśli chodzi o typerską batalię, to nie wiem, jak nam poszło, nagrywam przed zakończeniem naszych spotkań. Niemniej podsumowanie jak zawsze będzie się znajdowało w tym momencie na ekranie, także możecie zobaczyć, jak to wygląda. Dzisiaj oczywiście atakujemy dalej. Zanim przejdziemy do konkretów, przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Następnie, jeżeli zagrasz sobie kupon za maksymalnie 57 zł i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci 5 dych na saldo depozytowe. 7 zł jest oczywiście tutaj podatkiem. Jeżeli kupon okaże się być wygrany, kasa jest Twoja, można wypłacać, nie ma również żadnych obrotów, żadnych haczyków. Jak zawsze wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I jeszcze konkursiwo, zanim przejdziemy do naszych typów. Jak zawsze 5 dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuk w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Marsylią a PSG. Typujemy do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic. Jak zawsze nie biorą udziału w zabawie i wygrywa standardowo jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz zobaczcie nasze kupony. No i dzisiaj również lecę w trebelka, kurs trochę wyższy niż wczoraj, 4,16 ze stówki, 366 zł na kuponie i pierwsze zdarzenie Lens z Metz i stawiam tutaj na zwycięstwo gospodarzy. Jeśli chodzi o Lens, to są oni na ten moment wiceliderem. W poprzedniej kolejce potknęła im się noga, przegrali z Montpellier, także tutaj będą szukać rehabilitacji. Metz zajmuje trzecie miejsce od końca, dwa ostatnie mecze to dwie porażki, także myślę, że tutaj w delegacji również będą mieli problemy i to gospodarze sięgną po 3 punkty. Następne zdarzenie Barcelona z Realem Madryt, stawiam tutaj na remis, zwrot na zwycięstwo Realu Madryt. Tutaj w przypadku remisu będzie po prostu to zdarzenie policzone po kursie 1-0. No i tu sprawa jest w mojej opinii prosta. Barcelona gra po prostu piach. Tutaj myślałem, że z Dynamem Kijów zagrają dużo lepiej, jednak się pomyliłem. Oglądałem cały ten mecz, wyglądał po prostu strasznie. Jeśli chodzi o Real Madryt, również mieli ostatnio mały kryzys, niemniej bardzo, bardzo wysoko wygrali w Lidze Mistrzów, co niewątpliwie napędzi ich przed tym meczem i w mojej opinii są tutaj faworytem, a kurs na nich jest lekko przesadzony. I ostatnie zdarzenie Ajax z PSV Eindhoven i stawiam tutaj na zwycięstwo Ajaxu. No oprócz fantastycznej formy D1 trzeba tutaj dodać, że PSV przystąpi do tego meczu nieco osłabione, nie zagra Madueke i najprawdopodobniej Gakpo, to co jest bardzo wielkim osłabieniem.
Myślę, że tutaj po prostu 3 punkty zostają w Ajaxie w tym szlagierze Ligi Holenderskiej. Tyle ode mnie, powodzonka.
Za to dzisiaj Trebelek, witam serdecznie. Trebel po kursie 2,97, 261 zł w grze. Zaczynamy od Both Team to Score w meczu Barcelony i Realu. Obie drużyny cały czas problemy w defensywie, a w ofensywie mimo wszystko jest kim straszyć. Dla mnie będzie to ciekawe spotkanie właśnie z błędami w defensywie, ale wydaje mi się, że Both Team to Score powinien tutaj zostać pokryty i dwa razy under rożnych. Na początek w meczu Manchesteru United Liverpoolu i Interu z Juventusem. Bo to są takie mecze, które zawsze sprawiają wrażenie, że wow, co tu się nie będzie działo. 18 goli, 14 żółtych kartek, 59 rożnych, a tak naprawdę często pod względem overów rozczarowują. Wydaje mi się, że nie będzie tutaj jakiejś szarpaniny. Ta linia 12,5 dla mnie w ogóle spoko, a jeżeli chodzi o Juventus, to oni w poprzednim meczu zamykali ziomkowi na fajny kupon under rożnych i chyba w meczu było 6 rożnych. Oni zrobili jeden albo dwa. Dlatego coś takiego ode mnie na dzisiaj. Trzymam kciuki za wasze kupony i życzę dobrego dnia. Pozdro, elo.
Cześć, lecimy z niedzielnym kuponem, gramy dubla na Danię i Ekstraklasę. Zobaczcie, co przygotowałem. Po pierwsze, Duńska Liga o 16 Randers gra z Aarhus. Moim zdaniem goście strzelają tutaj gola. Randers dopiero co grało w Lidze Europy, także myślę, że oni tutaj będą troszkę wyczerpani, być może trener trochę porotuje składem. Z kolei Aarhus to jest drużyna na poziomie, drużyna, która ma w swoim składzie reprezentantów Danii i jak najbardziej są w stanie tutaj na wyjeździe bramkę strzelić z podmęczonym rywalem po kursie 1,40 biorę coś takiego w ciemno. Drugie spotkanie, Piast Gliwice gra z Legią Warszawa. Gram tutaj to, że Legia meczu nie przegra i będą maksymalnie 3 gole. Legii zawsze trudno grało się w Gliwicach, zwykle nie padało tam za wiele bramek, no i myślę właśnie w tę stronę idę i dlatego daję under 3,5 gola. Z kolei dlaczego Legia z remisem? Ponieważ oni już nie mają za bardzo tutaj możliwości przegrywać w Lidze Polskiej, w Lidze Europy. Nie udało się ugrać dobrego wyniku z Napoli, także jeśli Michniewicz myśli o tym, żeby utrzymać posadę w Legii, a coraz szersze słuchy chodzą o tym, że ją straci, chociaż moim zdaniem to będzie bardzo pokręcona sprawa i bardzo niepotrzebny ruch, ale wiadomo, jak to jest, nie ja tu decyduję, więc Legia Warszawa moim zdaniem tego meczu nie przegrywa, po prostu jest po prostu lepszym zespołem niż Piast Gliwice. Piast w tym sezonie nie zachwyca, jest typowym zespołem na środek tabeli, z kolei Legia musi odrabiać punkty. Trener chce zachować posadę, więc na pewno zagra najsilniejszym składem, no i nie widzimy tutaj innej możliwości niż brak przegranej Legii. Za standardową stówkę do wygrania 209 zł i 44 grosze, kurs ogólny 2,38. Dzięki.
No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie standardowo zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki znajdziecie w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, olewajcie, myślcie po swojemu, zmieniajcie, budujcie kupony jak uważacie, bo to są tylko i wyłącznie nasze subiektywne przemyślenia. Oczywiście trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony i nasze i widzimy się na następnym odcinku. Siemano!